Witam bardzo serdecznie Państwa na konferencji prasowej. Powodem zwołania tej krótkiej konferencji prasowej są informacje wypowiadane publicznie o rzekomych wolnych środkach finansowych do wykorzystania na różne cele w tym roku bieżącym. Chcielibyśmy te informacje zdementować, uszczegółowić i równocześnie chcę powiedzieć, informacje te są wygłaszane przez przedstawicieli radnych opozycyjnych klubu PiS. Padają w związku z tym różne propozycje, wnioski, na co wydać te rzekomo duże wolne środki do wykorzystania. To też zapewne powoduje, co ja też osobiście obserwuję, napływ wniosków do starostwa powiatowego, aby przeznaczyć środki na dofinansowanie różnych celów. I te wnioski spływają z różnych szczebli samorządów, a także z jednostek organizacyjnych sektora publicznego. Chcemy przekazać informację, że wolne środki finansowe za dwa tysiące osiemnasty rok wyniosły dziewiętnaście milionów sześćset tysięcy złotych i nie mogą one być w świetle uchwalonego budżetu na dwa tysiące dziewiętnasty rok przeznaczone na inne cele niż określone w uchwale budżetowej. Chcę dodać, że powiat mielecki również, co nie było przewidywane w pierwotnej uchwale budżetowej, czekają znaczące dodatkowe wydatki, które musi potencjalnie powiat pokryć z własnych środków. I takimi wydatkami, które nam grożą, a które wiemy, że, że już ten wydatek został uchwalony i będzie przekazanie środków, to jest dopłata do szpitala za dwa tysiące osiemnasty rok. Też ewentualnie to, co dowiedzieliśmy się w ostatniej chwili, ewentualnie podwyżki dla nauczycieli, na które w tym momencie nie do końca jest pokrycie finansowe, a także pokrycie chociażby podjętego już zobowiązania pokrycia i organizacji, podjęcia się realizacji budowy wiaduktu. I na te wszystkie, tak jak wspomniałem, wydatki musimy mieć w pierwszej kolejności zabezpieczenie. Ja bym miał w tym momencie tyle. Bardzo proszę ewentualnie O zabranie głosu pani skarbnik, która by nam ewentualnie przybliżyła jeszcze temat wolnych środków.
Szanowni Państwo, tak jak powiedział Pan starosta, wolne środki na koniec dwa tysiące osiemnastego roku wyniosły dziewiętnaście i sześć dziesiątych miliona złotych. Planując budżet na dwa tysiące dziewiętnasty rok, założyliśmy deficyt w wysokości czternaście i cztery dziesiąte miliona złotych i zaciągnięcie kredytów w kwocie siedmiu milionów złotych. Po rozliczeniu dwa tysiące osiemnastego roku i wyliczeniu wolnych środków zmieniliśmy strukturę finansowania deficytu. Nie planujemy już zaciągać kredytu na jego sfinansowanie, lecz pokryć go wolnymi środkami. Również z wolnych środków spłacamy raty kredytów zaciągniętych w poprzednich latach. Tak więc całość wolnych środków została rozdysponowana na pokrycie planowanego deficytu i spłat kredytów. Podkreślam, że powiat nie dysponuje w chwili obecnej żadnymi wolnymi środkami, które mogłyby być przeznaczone na wydatki niezaplanowane w tegorocznym budżecie. Dziękuję.
Pan starosta chciałby uzupełnić?
Mo-, może jeszcze ja chciałbym uzupełnić. Ja tu już wspomniałem, że kwota wolnych środków finansowych wynosi ostatecznie dziewiętnaście milionów sześćset tysięcy i jak tu pani skarbnik wspomniała, będzie ona przeznaczona w całości na pokrycie deficytu w sumie budżetowego, jaki jest planowany na dwa tysiące dziewiętnasty rok, więc w kwocie siedemnaście milionów, a dwa miliony sześćset tysięcy będzie przeznaczone na spłatę kredytów zaciągniętych w poprzednich latach.
Chciałbym odnieść się do dwóch istotnych obszarów, które z, z ramienia zarządu nadzoruję, zresztą nie tylko w tej kadencji, ale w poprzednich kadencjach. To jest do oświaty, która stanowi gdzieś blisko czterdzieści pięć procent całego budżetu, subwencja oświatowa całego budżetu powiatu, i do y, samodzielnego publicznego zakładu, jakim jest pogotowie ratunkowe, gdyż również z ramienia zarządu przewodniczę Radzie Społecznej, nadzoruję działanie także tej jednostki. Ale na wstępie chciałbym powiedzieć, że bardzo się cieszę, że nie w świetle takiej dość gorącej retoryki sesyjnej, ale w spokoju możemy przedstawić Państwu właśnie rzetelną informację na temat posiadanych środków finansowych. Nie jest to po to, żeby kogokolwiek straszyć, że jest zła sytuacja finansowa powiatu, tylko żeby jasno wytłumaczyć, o czym powiedziała już doskonale pani skarbnik, że tak skonstruowany budżet, podkreślę, budżet skonstruowany przez zarząd poprzedniej kadencji, w którym oczywiście też zasiadałem, nie pozwala w tej chwili na rozdawanie pieniędzy, których nie ma, bo one są w tej chwili w strukturze pokrycia deficytu budżetowego. Musielibyśmy ewentualnie zaciągać dodatkowe kredyty, których w taki pochopny sposób robić tego nie chcemy. Ale wrócę do swojej działki, bo tutaj już to zostało wspomniane. Proszę Państwa, my musimy mieć cały czas na uwadze, że mamy szereg zadań, na które niekoniecznie y, strona rządowa zapewniła finansowanie. Od pierwszego września, jak Państwo zapewne wiecie, jest już po posiedzeniach Sejmu i Senatu, została znowelizowana Karta Nauczyciela. Od pierwszego września następują regulacje wynagrodzeń w oświacie, średnio w kwocie dziewięć i sześć dziesiątych procent.
To daje, ja jestem świeżo po wczorajszej całodniowej konferencji oświatowej na temat finansowania oświaty jako całości w skali państwa w Warszawie i mu, dużo o tym mówiliśmy i jako strona samorządowa, i jako, jako, jako strona ekspercka. To będzie ponad miliard złotych na pewno w skali kraju i nie mówi się nigdzie, na żadnym oficjalnym spotkaniu o tym, jakie będzie dokładnie źródło finansowania. Nie, w subwencji oświatowej oczywiście nie ma odbicia ta podwyżka. Natomiast kwota, która nas czeka, dodatkowa kwota do wydania w stosunku do subwencji, którą mamy, dzisiaj przeliczona, myślę, że z dosyć dużą dokładnością, to jest blisko milion dziewięćset trzydzieści tysięcy złotych dodatkowych środków, które będą potrzebne na wypłacenie wynagrodzeń gwarantowanych przez ustawę Karta Nauczyciela. I tych pieniędzy państwo w subwencji oświatowej nie zabezpieczyło. Przypomnę również, że mamy podwójny nabór i my zatrudnimy, bądź jesteśmy w trakcie zatrudniania już, bądź zrobimy to od pierwszego września, ponad trzydziestu nowych nauczycieli. My przejmiemy nauczycieli z gminy Mielec, z niektórych gmin powiatowych, a więc to jest ta dobra informacja, ale proszę Państwa, ponad trzydzieści dodatkowych etatów potrzebnych do zrealizowania podstawy programowej w dodatkowym roczniku. To będzie kolejne, nie wiem, pewnie około sto pięćdziesiąt do stu sześćdziesięciu tysięcy w skali miesiąca, czyli do końca roku to jest znowu rząd wielkości blisko sześćset pięćdziesiąt tysięcy. Proszę zobaczyć, że my mówimy tu już o kwocie dwa i pół miliona złotych do samych wydatków oświatowych. My już wiemy, że subwencja, która, przypomnę, została też obcięta w stosunku do pierwotnie planowanej o dwa miliony, ona nie zabezpieczy nam wydatków do końca roku. I my o tym musimy pamiętać i musimy te wydatki zabezpieczyć, bo przecież to jest tak ważny obszar, każdy obszar funkcjonowania powiatu i my musimy to zrobić. Kolejna rzecz, yy, na, analizując sprawozdanie finansowe za dwa tysiące osiemnasty rok i analizując plan finansowy na dwa tysiące dziewiętnasty rok, po raz pierwszy zderzyliśmy się z taką skalą yy, straty wykazaną przez tą jednostkę. Na, za rok dwa tysiące osiemnasty jest to kwota sześćdziesiąt siedem tysięcy, więc to jest kwota niewielka, bardzo niewielka i one się zdarzały, takie straty. Natomiast bardziej niepokojące dla nas jako dla zarządu jest to, że za pierwszy kwartał to jest strata na poziomie sto dwadzieścia osiem tysięcy złotych. Ona w dalszym ciągu nie przekracza amortyzacji, a więc nie będzie tu potrzebna ingerencja organu w celu przekazania środków na pokrycie tej straty. Niemniej jednak ona uszczupla kapitał jednostki. I mam też już informację, bo prowadzę rady społeczne stosunkowo często, że ta strata jednak narasta. Za miesiąc, kwiecień, ona wzrosła o kolejne dwadzieścia kilka tysięcy złotych. A więc te rzeczy muszą budzić naszą Troskę, trochę niepokój i musimy pamiętać o tym, że realizując budżet tegoroczny musimy znaleźć pieniądze na to, aby te zadania sfinansować. I proszę Państwa, mówię to, ponieważ też to chcę podkreślić, często opinia publiczna jest właśnie wprowadzana w taki błąd, że my mamy pieniądze, tylko nie umiemy ich rozdać albo nie wiem, nie umiemy ich znaleźć, jak ostatnio też usłyszałem na sesji od pana radnego z klubu Prawa i Sprawiedliwość, który już mówił o tym, że może dzisiaj wskazać zadania, które mamy zaplanowane w budżecie, a które na pewno nie będą zrealizowane. Ja powiem tak, my to cały czas monitorujemy jako zarząd z panią skarbnik i my wiemy, że są takie zadania, które niekoniecznie muszą być zrealizowane, ale my będziemy do końca wierzyć, że to jest możliwe, będziemy się starali uzyskać dofinansowanie i zrealizować te zadania. A jeśli ich nie zrealizujemy, to pieniądze, które ewentualnie będą wolne w budżecie, będą między innymi przeznaczone na to, żeby finansować te zadania, na które pokrycia nie mamy. Ja myślę, że na tym etapie dziękuję bardzo.
Więc ja tu już wspomniałem, że dopłata już jest zatwierdzona przez Radę Powiatu i ta dopłata to jest dokładnie milion siedemset osiem tysięcy trzysta dwadzieścia osiem złotych i musi już niebawem trafić na konto szpitala. Ale zdajemy sobie sprawę, że w tej sytuacji, jaka jest, jeśli chodzi o finansowanie szpitali powiatowych, być może, że trzeba będzie dopłacić za rok już dwa tysiące dziewiętnasty kwotę no, zdecydowanie większą, a więc około dziesięciu milionów. Mamy nadzieję, że może będzie ta kwota mniejsza. I mm, też w tym kontekście y, bardzo nas boli utrata około sześciuset dwudziestu tysięcy z tytułu braku akredytacji, gdyż przez niedopatrzenie szpital w pierwszej połowie listopada roku ubiegłego, dwa tysiące osiemnastego, nie złożył w terminie wniosku o akredytację i to jest takie też dodatkowo przykre, że jako jedyny ze szpitali, jedyny ze szpitali wojewódzkich, nie, w województwie, może nie wojewódzkich, tylko specjalistycznych, a jako jedyny w województwie ma obniżoną jakby dopłatę, czyli obniżone kontrakty na dwa tysiące dziewiętnasty rok o brak akredytacji. I musimy mieć tutaj pełną świadomość, że jeżeli chodzi o szpital, jest to, tak jak wspomniałem, nasza podstawowa działalność i tutaj musimy cały czas myśleć o tym, że musimy zapewnić płynną działalność tego szpitala, a więc i finansową, i organizacyjno-techniczną. Ja chcę powiedzieć też, jeszcze dodać do tego, że mm, oczywiście oczekujemy od pana dyrektora mm, który został, wspomnę, na początku kwietnia zatrudniony w szpitalu. Też działań, które spowodują ograniczenie kosztów, czy wręcz usprawnienie też funkcjonowania szpitala, poprawę jakości obsługi pacjentów. I tutaj już pan dyrektor przygotował zmianę schematu organizacyjnego szpitala. Jest ona w tej chwili konsultowana. Wprowadził też od pierwszego czerwca szczegółowe rozliczenie środków medycznych. Dalej, w tej chwili już to trwa, ale myślę, że, że to będzie wzmożone, jeżeli chodzi o nadzór i uszczelnienie dochodów szpitala w klasyfikacji pewnych jednostek chorobowych po to, żeby maksymalnie uzyskać dochody dodatkowe, jakie są możliwe z tytułu świadczeń usług medycznych. Też bardzo ważne jest podjęcie działań, które przyniosą oszczędności w zakresie zużycia mediów. I tutaj jest wiele do zrobienia z tego względu, że chociażby zużycie wody, a w ślad za ilością zużytej wody idzie opłata za ścieki, żeby racjonalizować zużycie tej wody, a wiemy, że po rozbudowie szpitala, która no, jest bardzo taka rozgałęziona i jest wiele takich dobudowanych budynków, stąd jest problem, żeby woda dotarła wszędzie na czas i pacjenci muszą długo, że tak powiem, odkręcić ten kurek i masę wody wypływa bezproduktywnie, zanim przyjdzie woda ciepła. Więc tutaj chcemy bezwzględnie zmodernizować zasilanie w ciepłą wodę i tutaj w pierwszej kolejności będziemy chcieli skorzystać, i pan dyrektor ma takie zamiary, z odnawialnych źródeł energii, więc pompy ciepła i ewentualnie panele fotowoltaiczne, które by pokrywały zużycie prądu przez te pompy ciepła. Oczywiście też to, co już wiem, zostało w znacznym stopniu poprawione, to usprawnienie naszego systemu komputerowego, które znacznie usprawnia sposób funkcjonowania szpitala. Jako przykład podam, że jeszcze przed tym, nim został dyrektorem pan Więcław, to wyniki badań, ktoś szedł z bardzo odległego, tracił tam powiedzmy piętnaście minut, zanim dotarł, po to, żeby odebrać wyniki z laboratorium. A to powinno się dziać automatycznie w systemie informatycznym. Z tego, co powiedział dyrektor, już tak się dzieje, że nie trzeba biegać, tracić czas, tylko na bieżąco są te wyniki dostępne, jeżeli chodzi o badania pacjentów. Też z tego, co w tej chwili podejmuję działania, Takie troszeczkę dyscyplinujące i poprawiające organizację pracy to prowadzenie elektronicznego systemu ewidencji pracy i kart obecności. I też tutaj jest dyrektor na etapie szukania firmy i wybierania najkorzystniejszego systemu, który pozwoli tutaj też uszczelnić system rozliczania, nadzoru nad pracownikami, personelem. Szanowni Państwo, jeszcze chciałbym na koniec dodać jedną rzecz, ponieważ wiele się na ten temat mówiło, też wiele tutaj wniosków padło, chociażby, żeby z tej nadwyżki pokryć ten wydatek, chodzi o odkomarzanie. Chcę powiedzieć, że Starostwo Powiatu Mieleckiego, ja osobiście i wespół z gospodarzami gmin Powiatu Mieleckiego złożyliśmy wniosek dokładnie siódmego czerwca do pani wojewody. Pani wojewoda, z tego co wiem, jeszcze po, po jakichś tam analizach, zapytaniach dodatkowych, zestawieniach, wysłała osiemnastego czerwca do ministra spraw wewnętrznych wniosek między innymi naszego powiatu o dofinansowanie. Jest przyrzeczenie jakby ministra wstępne, że trzy województwa, więc województwo podkarpackie, małopolskie i świętokrzyskie uzyska dofinansowanie do akcji odkomarzania. W tej chwili czekamy na decyzję już rządu i na informację od pani wojewody, ewentualnie jaka będzie to kwota tego odkomarzania. Myśmy wystąpili w sumie dla całego powiatu o dofinansowanie w wysokości dwa i pół miliona złotych. Z tego co wiem, no, pani wojewoda sugerowała też udział własny jednostek samorządu w granicach około dwudziestu procent. Także chcę powiedzieć, że akcja odkomarzania no, będzie prowadzona, jeżeli tylko, i to natychmiast, jeżeli otrzymamy dofinansowanie lub informację o dofinansowaniu, jakie będzie przeznaczone dla powiatu mieleckiego. Dziękuję bardzo. To były wszystkie informacje, które chcieliśmy tu Państwu przekazać.